Siemano, jesteśmy na G cztery Skins. Dziś plan jest taki, że będę otwierał skrzynki i spróbujemy zrobić jakiś z tego ekwipunek. Mam zamiar raczej te tańsze skrzynki, może z tymi brońmi właśnie, to jest ciekawa sprawa. Przypominam o kodzie promocyjnym Rafikos, który daje Wam plus pięć procent do ładowania, e, do portfela i jedną darmową skrzynkę Milspeku można sobie otworzyć. Jak widzicie, jest dużo metod płatności, bliczki, e, S M S-ki, PaySafeCardy, więc tych opcji jest. No i tutaj macie ten bonusik plus pięć procent. I tak, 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 tak. Mm, zacznijmy, tak, jeszcze Milspeka, jego można właśnie zgarnąć, to sobie otworzymy. No, muszę wyciszyć słuchawki. Zobaczymy, co nam zechce. Katakumby, ok, czyli Glocka już mamy, powiedzmy, w tej naszej kolekcji. Też no nie będziemy robić całego ekwipunku, e, ale to takie może najbardziej skinki, którymi się gra. No i też przypominam, że pamiętajcie, że, y, otwierając skrzynki nie zawsze dostaniecie najdroższy itemek, więc tam trzeba z głową po prostu do tego zawsze podchodzić. I dobra, bronie może co? Mamy tak, U S P K, znaczy <laughs> Glocka, no, Luxury Knife, co? A, wiem, co jeszcze zrobimy. Skrzynie bonusowe. No, mam platynową, nawet pięć. I zobaczmy. Może jakby... Hmm. No, a zresztą, zobaczymy. Otworzymy, zobaczymy. Wow, A W P Wildfire? No to A W P mamy, no i nic jej raczej nie przebije. A W P fajna będzie, co? No to co, M cztery. M cztery też by się jakaś przydała. No i Karus Fel to, kurczę, moim zdaniem najlepszy skin do M-ki chyba. Choć na przykład <laughs> ten Blue Phosphor czy, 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 czy Masterpiece też są przyjemne w wyglądzie. No a my mamy flashback, okej. Okay. <laughs> A W P mamy, Gloczka mamy, M cztery A cztery, jakiś akacz by się przydał. E, tu mamy Galilę. Dobra, jestem niestety ślepy. Chyba że nie ma skrzyni z akaczami. <gasps> To by było szkoda. A, no dobra, po prostu ślepoza mnie zaatakowała. Dobra, pyk, otwieramy z akaczami. To jest taka broń, no, którą trzeba, e, ten spróbować skina do niej mieć. No okej, mamy Safari Mesha. Jest jak jest. Digielek, o, tym. Digielki ogólnie mają bardzo ładne skiny. Znaczy ja nie umiem grać diglem, ale podobają mi się. Light Rail. O, w ostatnim odcinku mówiłem, że fajny budżetowy skinek, więc w sumie elegancko. Dobra, U S P nie mamy, więc też otwórzmy sobie U S P K. No i co? Tutaj Dark Water, takie bardziej ciemniejsze. O, choć Kill Confirmed. Hmm. Może zrobię kiedyś sobie taką e, tier listę swoich ulubionych skinów do każdej broni. O, to jest dobry pomysł. O, czyżby <laughs> narodził mi się pomysł na jutrzejszy odcinek? E, dobra, lecimy dalej P dziewięćdziesiąt, otwieramy. No co, Asimov chyba najładniejszy, co? Tak mi się wydaje. Okej, ale mamy Choppera, też bardzo ładny skinek.
I z takich jeszcze co, M P siedem, nie ukrywam, lubię sobie tym przegrać. Fajna taka broń, wiesz o co chodzi. Yy, tania, coś tam można postrzelać. Gunsmoke. Okej, czarny taki. Bardziej to taki w sumie osmalony. Coś ala to. No i czym ja jeszcze strzelam? S S G? No tak naprawdę nie, no ale dobra, otwórzmy. Zobaczymy co... O, Huntsman ktoś zdobył. Otworzył Huntsmana, nice. Okej, mamy takie coś. No i kurczę, chyba mamy komplet. Zaraz jeszcze pokażę wam te skinki. M cztery, A cztery możemy jeszcze teoretycznie. Albo o, dawajcie Restricted. No i zobaczymy. Otworzymy, zobaczymy. Tu mamy mix. No jeszcze P dwieście pięćdziesiąt, Supernova. Okej. Więc w sumie tak się prezentuje to E Q, które stworzyliśmy. No na pewno ten Wildfire mocno tutaj <laughs> ładnie wygląda. No i takim czymś, no kolorystycznie, e, powiedzmy te niektóre pasują. No dobra, co ja wam będę ściemniał. E, kolorystycznie to, to, to yy, miszmasz, ale taki ekwipunek. Dzięki za dziś. E, jak coś, link jest w opisie, jak ktoś chce sobie pootwierać. Do następnego, cześć, pa pa.